Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek. Na śniadanie wpada kajzerka z serkiem łaciatym, oklepane, ale jak mam wenę, to tak jem. Do tego, a jeszcze tym bardziej jak człowiek chory, to wiecie, nie wymyślę. Pomidor, rzodkiewka, sokoliki i herbatka z ostropestu plamistego. Także tak, dziś, słuchajcie, była pierwsza noc od... Pierwsza z czterech nocy, z pięciu nocy, gdzie przespałam, wiecie, leżąc w miarę nisko, mając w miarę nisko położoną głowę, bo ostatnie noce to musiałam albo na siedząco, albo w półsiedząco, także jest mały progres zdrowotny. To czas, moi drodzy, na niewielki haul z Dino, z racji tego, że czuję się ciut lepiej, ale jeszcze nie na tyle, żeby, wiecie, chodzić gdzieś tam po sklepach i tak dalej. Dlatego też z Dino, bo no o tej godzinie u nas nie ma aż tak dużo ludzi, wiecie, ja wchodzę konkretnie, to jest mały sklep, tak jak Biedronka, wchodzę, to co mam wziąć, biorę i wychodzę, a w Biedronce to tak, wiecie, nie do końca, nie? Tak bywa. Zresztą w Dino też potrafi być, wiecie, że... No ale akurat tutaj wchodziłam po konkretne rzeczy i z tymi też rzeczami wychodziłam. Koszyk kiwi, słuchajcie, truskawki. Co my tutaj jeszcze mamy? Dwie buły na jutro, niepotrzebnie, bo widzę, że moje dziecko dzisiaj nie zabrało <clears throat> pieczywa, więc będzie i tak miała na jutro, no ale dobra. Jogurt skerpitny. Mam w planach jakiś deser z tego zrobić, ale zobaczymy. Albo będzie, wiecie, do owsianki, tak jak poprzednio, albo do czegoś innego dodam. Śmietanka 12, ponieważ planuję w końcu zużyć, słuchajcie, planuję zużyć ten makaron, który właśnie Wam pokazywałam. On ma niewiele węgli, więc myślę, że wiecie, akurat powinien się nadawać do tego. W 100 gramach on ma 1,3 grama węgla, czyli 2,6. Nie jest dużo, 250 gram, zobaczymy, a 200 jest po odsączeniu. No zobaczymy, chcę go dzisiaj wykorzystać. Słuchajcie, i gorące kubki, 4 jak się wzięło, to jest taniej. <clears throat> Dlaczego? Ponieważ jak mam jakąś ochotę, wiecie, tak, żeby się czegoś ciepłego napić, a niekoniecznie chcę herbatę, to ostatnio właśnie albo żurek, albo ogórkowa. Zresztą ja zawsze tylko te dwa kupowałam.
Słuchajcie, i kawka jako psa. I do tego, słuchajcie, dwa tymbarki. I jeszcze co? Jeszcze mamy herbatniki dla młodej do szkoły. I co? I pykło 53 zł. No ale truskawki 10, 14 prawie złoty, tak, 13,99, słuchajcie, koszyk kiwi. Zawsze w Dino było najtańsze kiwi było i muszę Wam powiedzieć, że było jak dla mnie najlepsze. No ale dzisiaj jak 13 zobaczyłam 14 zł, no ale okej. Szczerze powiedziawszy, za bardzo nie, tak jak mówię, nie chciało mi się też jeździć i tak dalej. Także ja zabieram się, słuchajcie, za obiad. Mamy godzinę 11:30. Późno, bo dzisiaj młoda późno do szkoły. Chyba zacznę może najpierw od tej kawki i później zobaczymy. Pokażę Wam, co w trakcie. Słuchajcie, ten makaron to jest sztos. Naprawdę, co prawda on jest bezpłciowy, jak wiecie, jak go tak wypłuczecie pod bieżącą wodą i posmakujecie sam. Faktycznie nie ma smaku, ale ja zrobiłam sobie, będę miała to danie na 2 dni, czyli ten makaron, kurczak podsmażony, do tego jest, słuchajcie, cukinia, jeszcze miałam kilka pieczarek, <clears throat> serek chochlany dałam taki śmietankowy, będzie to właśnie na bazie takiego sosu śmietanowego, śmietankowego. I słuchajcie, w tej porcji jest 54 gram białka, 9 tylko węgli, także naprawdę jeżeli chciałabym sobie zminimalizować te węgle i tak za bardzo, wiecie, ich nie nadużywać, no bo wiadomo, w owocach też mamy węgle, a jak zjem dużo owoców, to te węgle też idą w górę. No to tu Wam powiem, jest naprawdę sztosik. Po prostu to wyszło idealnie, już zapisuję sobie ten makaron na listę zakupów. Ja go kupiłam w sklepie Dilc, ale być może w innych też, chyba w Biedronce wiem, że jest. Muszę zerknąć, ponieważ ten, co ja kupowałam, to chyba był po dyszce, czy po 12, już teraz nie pamiętam. Więc muszę poszukać sobie takiego makaronu i mieć go, wiecie, w zanadrzu. Gdyby mi się zachciało, to jest alternatywa świetna dla takiego zwykłego makaronu. Chwilowo. Także polecam. Kolejny posiłek wlatuje. Nasiona, słuchajcie, zalałam mlekiem, do tego dodałam skyr waniliowy. Powinno to być dłużej, wiecie, w lodówce, żeby te nasiona fajnie napęczniały. Ale szczerze nie chce mi się już czekać. Trzymałam 20 minut, do tego zblendowałam truskawki, w zasadzie w pół zblendowałam, ponieważ znowu siadł mi blender. Chyba muszę faktycznie rozejrzeć się za nowym, bo ten już, no już chyba się zbyt często rozładowuje i kiedyś naprawdę na jednym ładowaniu szło go używać i używać, a teraz już niekoniecznie. Dlatego też, tak wiecie, wszystko na wpół.
Na jutro prawdopodobnie zrobię podobny deser, tyle że właśnie zostawię sobie na noc, żeby mi nasionka fajnie, wiecie, napęczniały. I rano wtedy dorzucę sobie owoce, czy co tam jeszcze będę chciała. I wjeżdża, słuchajcie, ostatni posiłek w dniu dzisiejszym, czyli naleśniki. Do tego truskawki z jogurtem greckim. Taka wyżera. 3 dzisiaj, 3 jeszcze mi się smażą. Będą na jutro jak znalazł. Także, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie w dniu dzisiejszym za oglądanie. Dziś troszeczkę więcej kalorii, nawet przekroczone kalorie, ale też, tak jak mówiłam, zwiększyłam białko. Co prawda w dzisiejszym posiłku węgle poszły też w górę, ale nie aż tak przez ten makaron, bo gdyby nie makaron, to byłoby dużo więcej. Także nie jest źle, myślę. Po prostu z mojego fitatu muszę sobie wybierać takie produkty, wiecie, już przez tyle dni liczę jednak te kalorie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, raz waga spada, raz waga idzie w górę. To jest też naturalne i normalne. Tym bardziej my kobiety w różnych cyklach mamy różną wagę i to jest jak najbardziej normalna rzecz. Także muszę pospisywać sobie z mojego fitatu właśnie produkty, które dotychczas spożywałam, posiłki, które dotychczas spożywałam i miało mniej więcej sporo białka, mniej węgli i gdzieś to tam wypośrodkować i tak spróbować sobie ułożyć jadłospis. Być może się uda. Miałam to robić w ciągu dnia, ale się nie udało, więc może na wieczór albo jutro się uda coś tam wykombinować. Czasami jest tak, że człowiek ma po prostu apetyt i je, tak jak dzisiaj. Miałam ochotę na naleśniki, robię je pomimo tego, że no troszeczkę kalorii jednak mają, ale cóż, życie, prawda? Jeść trzeba, a widać też, że chyba mi troszeczkę powraca apetyt, a to jest poniekąd dobry znak, bo znak ku temu, że zdrowieje. Także kochani, jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, ktoś, jeżeli jeszcze tego nie robi, a tym, którzy już subskrybują kanał, serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, do udzielania się. Możecie swoje rady złote pisać, jak najbardziej. Będzie mi bardzo miło. I cóż, i my widzimy się już jutro. Pozdrawiam, papa.